Konferencja naukowa Idea Miasta – Czas, Miejsce, Forma, współorganizowana przez Politechnikę Krakowską, była okazją do świętowania 90. urodzin profesora Stanisława Juchnowicza, architekta, urbanisty i projektanta Nowej Huty. Wystąpienia prelegentów poprzedziły liczne życzenia oraz ciepłe słowa skierowane do profesora. Wszyscy zgodnie podkreślili wybitne osiągnięcia oraz niezwykłe zasługi Stanisława Juchnowicza. A jak minione 90 lat wyglądało z perspektywy jubilata?
Moja działalność trwa dosyć długo, wobec tego miałem wiele przygód. Bo mnie się tak zdarzyło, że w tym czasie, szczególnie mojej działalności zawodowej, po okresie wojennym powstawały wielkie inwestycje. Powstawały programy odbudowy miast historycznych. Nagle wybuchła Nowa Huta. Dostałem propozycję, żeby dołączyć. Tadeusz Ptaszycki zaproponował mi, żeby dołączyć do zespołu, bo budujemy nowe miasto. Spędziłem 10 lat. Projektowałem tam szereg osiedli. Całe miasto kształtowane było, jak właściwie praktycznie teoretyczne miasto powstało, prawda, które dzisiaj próbuje się wprowadzić na listę światowego dziedzictwa. Więc jest to sukces ogromny w sensie koncepcji miasta i zrealizowania.
Stanisław Juchnowicz nadal angażuje się w działalność naukową i dydaktyczną, a swoją wiedzą dzieli się między innymi ze studentami Politechniki Krakowskiej.
Ale generalnie rzecz biorąc, studenci moim zdaniem są dobrze przygotowani. Tak? Programy uczelni są takie, które pozwalają na to, ażeby może nie od razu podjąć jakieś takie wielkie zadanie, bo to trzeba praktyki trochę. W sumie zawsze miałem kontakt z wielkimi inwestycjami, z wielkimi problemami i to mnie właściwie trzymało przy życiu w tym sensie, że ta energia, którą coraz, coraz słaba oczywiście, była koncentrowana na tych dużych projektach. Młodym bym radził, żeby starali się wykorzystać czas, w którym żyją. Trzeba szukać szans i wtedy człowiek się czuje potrzebny.